You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading.
Siema. Zaczynamy nowy dzień. Nowy dzień z rowerem. Startujemy dzisiaj razem z Mirkiem w Lubuskiej Szosie na dystansie 500 km. Jest godzina 7:57, więc mamy dokładnie 15-17 minut do startu. Idziemy po trackery, już wszystko spięte na ostatni guzik, jak to powiem. Oprócz pogody. Pogoda bardzo nas straszy, no ale zobaczymy, co z tego będzie. Dojedziemy, jak to mówię, byle do jutra. Plan na dzisiaj? Pojechać, przejechać, dojechać. Dzisiaj żadnego ścigania. Po wczorajszych rozmowach, jakichś tam konsultacjach dostałem takie zalecenie, powiedzmy sobie, żeby nie ścigać się, po prostu jechać na limit po to, żeby przejechać, bezpiecznie dojechać do mety, żeby się zbytnio nie zmęczyć na tej 500 i zdążyć się zregenerować na 1000. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Czekajcie na relację z trasy. Nara! Mamy godzinę 9:33. Wystartowałem 8:15, czyli już ponad godzinę na trasie. Minąłem już Nową Sól. Miejscowość teraz Studzieniec. Co dziwne, Mirek mnie jeszcze nie dogonił. A to oznacza, że jedzie wolno, zachowawczo. Po to tylko, aby bezproblemowo przejechać i zaliczyć. To bardzo dobrze. Niestety pogoda, jak widać, co chwilę coś tam kropi i pada, ale na razie nie jest jakieś tam problematyczne. Fajnie. Przynajmniej się nie kurzy i nie ma upału. Niestety pogoda jakby coraz fajniejsza. Już nie przestaje w ogóle kropić, padać. Właśnie śmignęła mnie koleżanka z Zielonej Góry. A to tylko dlatego, że... No nieważne. I tak potem dogonię. Pewnie, może, kiedyś. Zobaczymy. Czekam jeszcze, kiedy mi Mirek dogoni. Jak tam?
Pogoda nie rozpieszcza, co? Muszę kurwa folię wyciągnąłem, telefon muszę schować, bo kurde zaraz zamoknie.
Schowałem już wcześniej. No nie ma co narzekać na razie.
No na razie nie, jest okej. Minuta, bo zaraz nas kurde będą opieprzać, że razem jedziemy.
No właśnie.
Bo obaj jedziemy w kategorię solo, więc nie możemy jechać razem. Minęliśmy właśnie Niwiska, ciśniemy na Nowogród. Mirek wygląda jak nowonarodzony, zadowolony, zachwycony z pogody, że w końcu się nie kurzy.
No właśnie. No właśnie, niech to szlak.
<laughs> Dobra, do zobaczenia.
Siema.
Do zobaczenia na punkcie albo i na mecie. Pomachaj jeszcze do telewizji. Ach ci kibice na trasie. No co chwilę jakiś FZ stoi i macha. Minęliśmy Nowogród. Ciągle pada. <coughs> Pada coraz bardziej. Niestety nasza słynna K27 nas nie rozpieszcza. Hello, hello. Siema.
Jak tam się jedzie?
A, nareszcie przestało padać.
Dobrze.
Chyba załatwiłaś, że tu w Żaganiu przestanie, tak?
Nie, ja na żary wam załatwiłam pogodę.
A, na żary nam załatwiłaś?
No ja, no.
Okej. Okay. Odstawię sobie kobyłkę gdzieś. No nie uciekaj! No. Jesteśmy na punkcie kontrolnym. Nasz drużynowy pitbull jedzie za nami, przed nami, między nami i robi nam fotki z ukrycia. Porobiła parę fajnych fotek. A teraz no, Mirek już pojechał dalej. Ja jestem na pierwszym punkcie kontrolnym w Żaganiu. Tutaj spotkałem się na chwilę z Mirkiem. Mirek kończył bułkę, ja zaczynałem. Poleciał dalej, a ja już najedzony. Byłem tak głodny, że masakra. Nogi mnie bolą, kolana mnie bolą. Ale teraz to nam już wszystko wraca do normy, także już mogę jechać dalej. Nażarłem się bułek. Darmo dają, to biorę ile wlezie, nie?
Super idzie chłopakom, także dają radę, no naprawdę.
O.
Pięknie jeździcie. Oby tak dalej.
No, teraz Dagmara już spada w drugą stronę, my jedziemy w tamtą stronę.
Trzymamy kciuki za was.
I myślę, że następnym razem spotkamy się dopiero jutro. O ile się spotkamy. <laughs> Jak będą mieli czekać 16 godzin na mecie na mnie, to chyba nie będą czekać. No ale dobra, jedziemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pozdrawiamy!
Pa.
Nie wierzę, nawet tu ją przywiało.
Jesteśmy w miejscowości Łaz, w okolicach Żar. I właśnie pokazuje mi się kolejny klif. Za chwilę kolejny podjazd. Ale przestało padać, wypogodziło się. Także znów cieszymy ryjki i ciśniemy. No jesteśmy po drugim pit stopie w Krośnie Odrzańskim. Wyjechaliśmy już na jakieś boczne drogi. Nareszcie jest fajnie, przyjemnie, pięknie, cisza, spokój. Wszystko tak jak lubię. No i zaraz chyba też asfalt się skończy. <laughs> Zobaczymy. Jestem po drugim pit stopie w Krośnie Odrzańskim. Zjadłem przepyszną zupę. Jedną bułę w kieszeni, odpocząłem, uzupełniłem bidony. I wiecie co? Szukam kawy, poszukuję kawy. Pierwszy Orlen, pierwsze... O kurde, samochód. Pierwsze cokolwiek i robię przerwę na kawę. To nie jest reklama. To jest tylko informacja, że w końcu dojechałem po kawę. Nareszcie. Moja kawusia. A jestem w tej chwili w Sulęcinie. 275 km. Godzina 20, punkt 20. Wypiję kawę. Przełączam już w tej chwili lampki, licznik, podłączam już to wszystko naładować. Jeszcze z 10 minut odpocznę i cisnę. Chyba za szybko jadę. Zobaczymy. No i tak sobie jedziemy. Okolice Ośna Lubuskiego, skręciłem na Słubice. Godzina 21:05. Spojrzę na licznik. 292 km. No to zaraz będzie 300. Powoli zaczyna się robić szaro. Ale 300 to już z górki mamy. Byle do domu. No i mamy godzinę 22:36. Pogoda nadal ok, bardzo fajnie, w miarę ciepło, fajnie, przyjemnie. Co chwilę jakieś tam kropelki lecą z nieba, ale ja nie o tym. Jestem znów w Kostrzyniu przy wjeździe na pole Malinowskiego. Teraz w lewo się skręca. Ile razy, a ile razy? Drugi raz tutaj jestem. W ciągu kilku roku. I łezka normalnie wokół się kręci.
Kiedyś przyjadę gdzieś zobaczyć, jak to dzisiaj tutaj wygląda. Tyle lat tutaj spędzili na przystanku Woodstock. A Woodstock za 3 dni, jakby nie było. 4. Ale już gdzie indziej. Mamy jeszcze kawałeczek do Witnicy. Tam trzeci punkt kontrolny, obiadek, jakiś późny, kolacyjka może. I pojedziemy dalej. Północ, nawet dwie po, czyli godzina duchów. A my, ja. Trzeci punkt kontrolny, Witnica. Przez moje pieprzone, cholerne okulary mam, o, tak o, tak mi się zrobiło tutaj. Boli jak cholera. No, muszę je wyrzucić, kupić jakieś normalne okulary, kurde, takie zwykłe i jasne. Bo tak mi oko przywiało, że dramat. No, ale damy radę. 150 km do mety. No, to już z górki, spacer będzie. Dobra, jeszcze jedną wrzutkę może zrobię z następnego punktu. Wiem, że wszyscy będziecie spać, już nikt nie pcha tej kropki. Wszyscy śpią albo piją, bo to sobota. Ale czuję, że nie pchacie, bo czuję, bo mi się źle jedzie. Lecę dalej. Kończę kawę i lecę. Pa. Jest godzina druga, prawie 1:38 w nocy. Jestem w najdzikszym miejscu na całej trasie. Wzdłuż Warty, taka droga. Tu się człowiek nie zdarza na tej drodze. Oczywiście tutaj złapałem kapcia. W ciemnościach jakoś tam lampka. Wymieniłem gumę. Okazało się, że bardzo duży problem z pompą, żeby napompować, ale w końcu sobie jakoś tam poradziłem. Jadę. Mam nadzieję, że już nic się nie przytrafi. Jak się przytrafi, to już chyba tylko PKS albo telefon po ratunek. Zobaczymy, czy się uda. Nie wiem, czy tak nie będzie widać. Stoję na przystanku. Muszę się chyba uchylić. Leję od kilku godzin. 2 albo 3 godziny. Non stop. Już jestem tak głodny. Pierwsza jakaś wiata, którą spotkałem, gdzie mogę się schować, posilić.
Jadę z tym kołem na słowo honoru. Dopiero na punkt dojadę, będę mógł sprawdzić, co mogę jeszcze tam zrobić. Jeżeli złapię kapcia, nie ma najmniejszej szansy, żebym to posklejał. Więc jak złapię kapcia, idę z buta. Także muszę bardzo ostrożnie, żeby tam jakieś dziurki nie złapać, nic. Widać? Słychać moje marudzenie, nie? I słychać jak leje. Dramat, masakra. A jest godzina 3:52. 400 chyba kilometr, 400 kilometr, może jeszcze stówka do końca. Zobaczymy co dalej. Dojeżdżam do Kargowej. Przestaje padać. Ale kurwa taka wichura się zerwała. Że dramat. Żeby tylko nie zmiotło. Nie wiem, czy będzie cokolwiek. Jest 500. Równe 500. Widzę noc.
Piąteczka. Jesteś pięknie. Będę tutaj, uwaga, żeby tylko tutaj nie uszkodził. Dojechane, co?
O Jezu, masakra.
No, chcesz się od razu schować w coś ciepłego? Nie? Żeby na tym wietrze nie stać, dobra?
Okej.
Dobra, to tu sobie.
Tak, gałęzi nałamanych.
O, to trwał.
Ja tylko zrobię tak,
Trwał butel. A, widzę, fajne nalepeczki ma. To jest dobra tradycja. Ktoś przyjeżdża z takim widelcem, wiesz, mucha nie siada, nie?
Tak. No.
Będą jeszcze jakieś nalepki w tym roku?
Zobaczymy.